Donia, widzę, to chyba nasi.
Jestem studentem Wydziału Nauk o Bezpieczeństwie Krakowskiej Akademii. Studiuję na tym kierunku, ponieważ chciałbym w przyszłości związać się z wojskiem. Chciałbym dostać się do jednostki takiej jak ta.
Wydział Nauk o Bezpieczeństwie oferuje studia na kierunku Bezpieczeństwo Narodowe. Kształcenie realizowane jest w ramach studiów pierwszego stopnia w systemie stacjonarnym i niestacjonarnym. Od drugiego roku studiów studenci mają możliwość wyboru jednej z pięciu specjalności: zarządzanie bezpieczeństwem i obronnością, edukacja dla bezpieczeństwa, zarządzanie kryzysowe i ochrona ludności, zarządzanie bezpieczeństwem pracy oraz logistyka bezpieczeństwa.